Nie zatrzymuje i prawdopodobnie on się w ogóle nie zatrzyma. Jeżeli ludzie go nie powstrzymają, jeżeli my go nie powstrzymamy, to on będzie dociskał, ta banda będzie dociskała ludzi coraz bardziej, będą coraz bardziej dążyli do wyhamowania gospodarczego, do oskubania waszych oszczędności. Pamiętajcie, że oni doskonale mają podgląd na to, jakie oszczędności Polacy mają na kontach i będą do tego dążyć, żeby jak najbardziej, kiedy będziemy tracić pracę, kiedy ludzie będą tracić pracę, z tych oszczędności ubywało. I
Natomiast jeszcze jedna taka rzecz, że mam absolutnie pozytywne zdanie o Merklowej, Sarkozym, czy jak się ten nowy nazywa, Hollande i tak dalej, że oni w takim świecie jak dzisiaj są, gdzie przez 50 lat ludziom się wydawało, że zawsze będzie lepiej, emerytury będą dość wysokie, żyć będziemy coraz dłużej, służba zdrowia będzie za darmo, edukacja za darmo. Oni tą krzywą, która, wiesz, tak szła co do oczekiwań, oni muszą ją odkręcić, nie? I takie rzeczy się dzieją.
To samo mówił.
Merklowa, ona działa na najważniejsze rzeczy w społeczeństwach, czyli na ich oczekiwania. Management of expectations. Jak ludzie ci zapierdają za miskę ryżu, jak było w czasach i po II wojnie światowej i w trakcie, to wtedy gospodarka cała się odbudowała. A teraz potem przez 50 lat szła, czy zwłaszcza ostatnie 25, szła bardzo mocno na kredycie. Przecież nie są sztuczne dane, że te Anglicy mają 400% do PKB kredytu w ogóle, prawda? Japończycy 400, tak? Irlandczycy mieli 800. No gdzieś to w końcu pierdolę w tych niektórych krajach, nie? I teraz my nie wiemy, ale być może zakończy się to dobrze, jeżeli my ludzie, we the people, prawda, a już zwłaszcza we the people w Niemczech, czy w Hiszpanii i tak dalej, we Francji, zrozumiemy, że musimy obniżyć nasze oczekiwania. Bo jak obniżymy, to w ślad za tym wszystko pójdzie dobrze, się da zreperować. Będziemy za rowy, kopać, a drudzy będą zakopać, będziemy zadowoleni. Będziemy potem wtedy my jako ludzie mniejsze chcieli mieć emerytury, mniejsze oczekiwania.
No, ale to jest trudne.
To jest trudne. To zabiera 10 do 20 lat lub wojnę. Nie chcemy tej wojny, więc to, co robi Merkel, jak się nazywa, Obama, prawda, i tak dalej, fantastyczna robota, bo
Tak.
Obama nie zna.
50 problem zawsze była wojna. Wojna się zmienia
Tak, a Niemcy mają.
I tak dalej we Francji, zrozumiemy, że musimy obniżyć nasze oczekiwania.
perspektywę 5 minut.
Bo jak obniżymy, to w ślad za tym wszystko pójdzie dobrze, się da zreperować. Będziemy za rowy, kopać, a drudzy będą zakopać, będziemy.